Hejka wszystkim, witam was w kolejnym w sumie vlogmasie. Na moim kanale postanowiłam, że nagram wam ostatniego vlogmasa. W przyszłym roku postaram się nagrać równo 24, także no zobaczymy, jak nam to wyjdzie. I uwaga, otwieramy okienko 24. Ja mniej więcej wiem, co tutaj będzie, czekajcie. O, nie mogę tutaj. O, i co my tu mamy? Czekajcie. Kurczę, nie mogę wyciągnąć. O, jak ciężko było bardzo. O kurde, patrzcie, mamy odżywkę, chyba tak? Odżywkę? Chyba o zapachu pomarańczowym? No dobra, nieważne. Ale mamy super. Jakby, ja nie wiem, czy to jest pełnowymiarowe, ale chyba nie. Bo ja mam odżywkę Sephora i ona jest dużo, dużo większa, więc to jest chyba po prostu pomiędzy małą a dużą. Ale mega fajnie. Kurde, naprawdę mega fajnie będę mieć dla princeski, bo Rudej kupiłam, więc bardzo fajnie i super. Dzisiaj był prezent. Teraz nagram Wam takie szybkie podsumowanie ogólnie całego kalendarza adwentowego. Powiem Wam, czy się opłaca. Moim zdaniem opłaca się. I ja go kupiłam na promocji za 290 zł. I powiem Wam, że ten kalendarz to był naprawdę ekstra, bo produkty są fajne, porządne, myślę. To nie jest takie jakieś duperele i tak dalej. <clears throat> Także no ja jestem ogólnie mega zadowolona. Myślę, że w następnym roku kupię znowu. No i pokażę Wam ogólnie wszystkie produkty. A od razu mówię, że 3 albo nie, 4 produkty mam w stajni jeszcze. 4? No dobra, nie wiem. Mam w stajni jeszcze. <clears throat> Tak, pierwszą rzecz, jaką tutaj mamy, to jest gąbka do czyszczenia butów. I ona, chyba wiecie, jak wygląda gąbka. A, nie wyciągnę jej ręką. <clears throat> Mamy gąbkę do czyszczenia butów. I potem będę sprawdzać ich cenę, nie wiem, może wam się wyświetli, zobaczymy. Mamy pierwszy płyn <clears throat> do prania. Ja nie wiem, do czego on jest. Wpisywałam kiedyś w internecie, ale zapomniałam. Tu mamy jeszcze jeden płyn do prania. <clears throat> I jeszcze taki płyn do prania. Teraz tak, ja sobie ogólnie wszystkie popisywałam. Płyn na cebulki włosa. To jest płyn na cebulki włosa. Tu mamy balsam do skóry z ochroną przeciwsłoneczną. To będzie fajne dla Rudej w lato, bo Ruda ma właśnie jasne chrapki. Tu mamy krem do rąk. I to jest mega spoko, bo ja sobie mogę wziąć do stajni i właśnie w zimę, jak będę mieć na przykład suche ręce, to mogę sobie tym posmarować i będzie git. <clears throat> Tu mamy beztłuszczowy preparat do czyszczenia skór. <clears throat> Skór? Tak. <clears throat> Więc też mega spoko. Kolejne tu mamy ogólnie chusteczki. To było chyba jedyna rzecz, która była najgorsza z tego kalendarza. Ale no, wezmę do stajni, bo się przyda. Błyszczyk do ust.
To też fajnie, jakby się miało suche usta w stajni, to warto to posmarować. Tu mamy ogólnie taką maść. Nie opisałam sobie tego, bo wiem dobrze, co to jest. To jest maść na grudę i otarcia, rany, coś takiego. I ja już ją mam, bo kupiłam ją wraz z moimi butami zimowymi na spróbowanie. <clears throat> Więc będę miał teraz dwa koninki. Tu mamy pełnowymiarowy balsam do skór i on w ogóle będzie fajny. Także ja sobie będę po prostu... Na wiosnę muszę zrobić taki odcinek, że czyszczę ogólnie cały sprzęt i w ogóle przydałoby mu się w końcu. <clears throat> Po całej zimie i po sezonie startów, bo w sumie tego nie zrobiłam. Tu mamy olej do kopyt i on jest takiej płynnej konsystencji, ale będzie fajny. Więc no, kolejną rzeczą mamy smaczki. W kalendarzu adwentowym były dwie paczki smaczków. Jedne Ruda już prawie zeżarła, ale tutaj mamy jeszcze jedne. Tu mamy pastylki ziołowe dla jeźdźca i dla konia, tak pisało na internecie. I one mają, tak wyglądają. Czekajcie, pokażę wam. No, one są takie małe. O, tu wam wyskoczyło. Takiej wielkości. Ja raczej koniu z tego nie będę korzystać, bo uwaga, z pomocą przychodzi. To jest maść na oddychanie i to wezmę na stówę do Rudej, ponieważ Ruda ma małe rao. I wiecie, <clears throat> zawsze trzeba mieć jakieś takie pod ręką rzeczy. A zwłaszcza jak jest gorąco, to tym koniom się też ciężej w lato po prostu oddycha, dlatego takie coś na pewno się przyda. <clears throat> Kolejna rzecz do czyszczenia butów. Fajny też preparat, fajnie, że z tym psikaczem. Ja miałam jeszcze taką właśnie odżywkę, ona jest w stajni takiego samego wymiaru z tym samym psikaczem. Odżyweczkę do grzywy i ogona, więc spoko. Kolejną rzeczą mamy nawilżający krem do kopyt. On jest w ogóle tak fajnie szczelnie zamknięty, więc ona może być płynny, chociaż no może tak być, że jest płynny. Mamy coś tu jeszcze? <clears throat> Tu mamy mydło do pielęgnacji skór. Też spoko. I w ogóle patrzcie, to jest prawie że to samo. Tylko że tutaj jest inny ten i jak to. No, także no. I ostatnią rzeczą, którą ja tutaj mam pod ręką, Bo mówiłam, reszta w stajni jest ta odżywka z dzisiaj i ona tak ładnie pachnie, bo już ją sprawdzałam i ona ogólnie, tutaj pisze, że ona nabłyszcza właśnie konia i no powiem Wam, że to jest mega spoko, że takie coś było w kalendarzu, bo mówię, dwie dziewczynki będą miały i no ja jestem zachwycona tym. Jakby mówię Wam serio, te wszystkie produkty mają wszystkie razem wzięte, będą kosztować więcej niż sam kalendarz, <clears throat> więc jakby no mega, mega spoko. No i tak, czy kupię w następnym roku ten kalendarz? No oczywiście, że ja go kupię, już wam powiedziałam wcześniej. Kupię go, bo naprawdę był mega fajny, mega spoko, fajne produkty. <clears throat> No ja jestem ogólnie bardzo zadowolona, nie mam do czego się przyczepić. No jedynie do tych chusteczek, no ale trudno. <clears throat> Także ja jestem ogólnie mega zadowolona. W przyszłym roku może uda mi się skombinować Dr. Horse'a albo Overhorse'a, zobaczymy. Ale Effol na pewno do vlogmasków wejdzie. I no i co? To byłoby chyba na tyle z tego. Dajcie koniecznie znać, co Wy sądzicie o tym kalendarzu adwentowym. No, jakbym ja miała dać ocenę, to w sumie 10 na 10, nie patrząc na te chusteczki tam. 10 na 10, bo fajny kalendarz, bardzo porządnie zrobiony, nic mi się nie przesunęło, nie zepsuło w nim, nie wylało, co jest najważniejsze, więc ja jestem bardzo zadowolona. I w sumie chyba to tyle z domu. Mówiłam, ja mam jeszcze 3 produkty w stajni, także z domu część skończona i widzimy się już na stajni. No więc moi drodzy, ja idę już do stajni i mam dla princeski ciasteczko z kątkiem cukierenki. Niestety odłamał się tu kawałek, ale nie szkodzi. Więc idziemy do niej złożyć jej życzenia. Cześć! Cześć, myszeczko! Cześć! Patrz, co mam! Co ja mam? Co mam dla ciebie? Mam dla ciebie smaczko. Co to jest dziecko spokojno? Ale przestań. Idę na chwilę tu i idę otworzyć. <clears throat> O, jaki czerwony. No.
Cześć! <laughs> Cześć, myszeczko. Patrzcie, co ona tu ma. Wiecie, co to jest? To jest rzep. Princesa, oszalałaś chyba. I to jeszcze w Wigilię mi coś takiego zrobić, to muszę teraz rozplątać. Jezus Maria, koniu. Mnie doprowadzisz kiedyś, nie wiem. Dobra, potrzebuję do tego dwóch rąk po prostu. Tak, no tak. No tak! Gdzieś ty chodziła w krzakach. Pięknie wyglądasz. Mhm. Patrzcie, dwa rzepy. Wyjęłam jej z grzywy. Ale dobra, zaraz go muszę iść tam gdzieś indziej wywalić, bo zaraz tu kolejny koń ten. Coś ci miało w grzywie. Mam nadzieję, że w ogonie teraz nic nie masz. Ale wiecie, jak to fajnie prosto poszło, szybko? Dzięki temu, że mam psikam odżywką z Effola. To ta grzywa jest taka super i ogólnie rudej też psikam ogon i grzywę i ostatnio rozczesałam w ogóle bez żadnych ten <laughs> princesa, bez szarpania ogona ani grzywy i w ogóle bez problemu, bo się rozczesało, więc polecam tą odżywkę. Dobra, dajemy ci ciacho. Dobra, dajemy jej. Ojoj. Dobra, zaraz sobie to pozbierasz. Chodź, damy ci, żeby było ładnie. No więc princeska złożyłam już jej życzenia, dostała ciacho i chyba to tyle. Nie Masza? To był twój prezent na dzisiaj. I jeszcze raz wesołych świąt. I musisz być grzeczna. A już słyszałam od Michaliny, mojej koleżanki, co wypuszcza konie, że uciekła dzisiaj z padoku. Dobra, buzi. Dobra, nie będę cię drażnić. Okej, moi drodzy, ja jestem już gotowa na Wigilię. I ogólnie chyba zobaczymy się już tylko po, bo nie będę nic w trakcie nagrywać, no bo wiecie, no bo no. Mam na sobie taką czerwoną bluzę, czarne spodnie i ogólnie wszyscy mi mówią, że ładnie wyglądam w tych krótkich włosach, ale ja mówiąc szczerze, ja się chyba lepiej czułam w tamtych dłuższych, no ale nic, nie wyglądam chyba aż tak źle. Wczoraj się trochę zakręciłam, ale już się trochę wyprostowały, bo były wilgotne. No ale dobra, ja życzę Wam miłej Wigilii i widzimy się już po, żeby pokazać Wam, co dostałam. Okej, moi drodzy, ja wróciłam już z Wigilii i ogólnie było bardzo fajnie. Pokażę Wam, co dostałam. Ogólnie, takie wiecie, z takich domowych rzeczy <laughs> mam jakiegoś małego pluszaka. No bo zazwyczaj mamy co roku, dostajemy jakiegoś pluszaka i tak dalej. I w ogóle patrzcie, jakie słodkie. To jest dzidziuś.
A tutaj jest mama i one ogólnie są tak jakoś... Tutaj się ten... Kurde, nie umiem wsadzić go. O, jakoś tak. <laughs> Mama trzyma dziecko. No ogólnie fajnie, fajne to, ale spoko. Pokażę teraz takie bardziej, wiecie, do konia, końskie rzeczy. Oczywiście to są słodycze, zaraz spakujemy je razem, bo w sumie nie patrzyłam jeszcze, co w nich jest. I z takich rzeczy to tak, ja ogólnie nic nie miałam z JD Attack, a bardzo chciałam. Na Mikołajki dostałam czapkę zamrożoną z JD Attack, to była moja pierwsza rzecz, a to są moje kolejne rzeczy. Pasek do spodni, do bryczesów i ja się ogólnie mega z tego cieszę, bo ostatnio zaczęły mi spadać ogólnie bryczesy i chciałam pasek, żeby był ładny, taki fajny, żeby był na zawody i w ogóle. I że ja mam komplet do rudej złoty, ostrogi, będę mieć, muszę sobie przypiąć strzemiona, bat mam złoty, więc wszystko będzie złote. Może w przyszłości będę mieć też kask złoty. I ja ogólnie jak będę jeździła ujeżdżenia, to chcę iść tak w złoto bardziej niż w to srebro. Także no. Kolejną rzeczą jest Golden Sparkle, czy jakkolwiek się to mówi. To jest taki spray z brokatem do ogona i grzywy. Ja nie wiem, z czego to jest, ale może z JD Attack, bo tutaj też jest ten kantar właśnie, to jest JD Attack. Więc jestem ciekawa, co to jest. W sensie, z jakiej firmy to jest. Wygląda to tak. I ogólnie tak słychać to, jakby to był właśnie ten spray taki. Także ciekawe, jutro będę w stajni, więc przetestujemy. Nie wiem w sumie jeszcze u jakiego konia, pewnie u Rudej. Więc przetestujemy to. Ja jestem mega ciekawa, jak będzie błyszczeć się, nie? Ale nie chcę tego ogólnie testować na ręce, bo pisze, że preparat wyłącznie dla koni. Więc ja, jak żeby jakoś zaraz mnie nie podrażniło. I uwaga, chyba gwóźdź dzisiejszego dnia, gwóźdź programu. Mamy taką kurtkę, taki soft shell. Kurczę, trudno mi jest powiedzieć. Czekajcie, sobie tak zrobię. O. Ciężko mi jest powiedzieć, co to jest za materiał. Znaczy, no on jest taki fajny, gumowy, ale no trudno mi powiedzieć i ogólnie tą kurtkę mega chciałam. Kurtko, bluzę. No nie wiem, jak to inaczej nazwać. Ja ją ogólnie mega chciałam i za chwilę ją przymierzę, bo jestem mega ciekawa ogólnie jej, bo ona jest naprawdę bardzo ładna. Włączyłam Wam z flashem. Tak to właśnie wygląda. Taka ona ładna jest i ogólnie raczej będzie dobra, fajna, bardzo mi się podoba, więc zaraz będę ją przymierzać.
Ogólnie wygląda w niej tak i mi się mega podoba. Jakby naprawdę ona jest mega fajna, taka wygodna, przylega tutaj do rąk. Jest fajna. Zobaczymy, jak będzie mi się w niej jeździć. Ona powinna być taka, z takiego właśnie, taka, że jak się spocę, to ona, to wiecie, wchłonie i tak dalej. Myślę, że wygląda fajnie i przetestuję to, jak będę wsiadać na rudą. Bo nie wiem, czy będę tym skakać, to jest jeszcze trochę duże. Ma takie fajne kieszonki. Nie no, moim zdaniem jest git. Ona ma bardzo fajny materiał też od spodu. Jest taka fajna. Więc, no, czekajcie, tylko zobaczyłam. A, metkę muszę przeciąć, bo to nie dam rady urwać. Nie, więc ja jestem ogólnie zadowolona i tylko ten pasek do spodni i po prostu będzie tutaj git. Komplet taki, że no. Czekajcie, na razie go tak przyłożę. O. Nie, będzie git. No bo ten pasek też zrobi robotę, nie? Więc jakby no mega spoko i mi się ona bardzo podoba. Dałam wam teraz was trochę niżej, żebyście widzieli, że będę te słodycze pakować. Więc no. Znaczy no wiecie, słodycze jak słodycze, ale jestem ciekawa ogólnie, co w nim jest. No chyba nie dam rady tego ręką. To się przydadzą nożyczki. Okej, jestem już z nożycami i uwaga, tniemy. Wiecie, jak szybko poszło? O, dobra. Dobra. Dobra, i tak, i co tutaj mamy? Miśki Haribo, ogólnie ja uwielbiam piżarki, fazole, Kinder Joy, też bardzo lubię. No i słodycze, takie jakieś małe cukierki, takie o rzeczy. I to, co zawsze musi znaleźć i jakby to jest super. Te pieniążki takie czekoladowe, one zawsze się muszą znaleźć w takim, wiecie, prezencie wigilijnym. A właśnie mam jakąś taką gumę? Czy to nie? Tak, to jest jakaś taka śmieszna guma. Pierwsza raz widzę taką gumę w takim ogólnie, nie, takim papierku. No i wiecie, słodycze takie o takiego typu jakieś tu, ta z Wawela, z Candy, jakieś takie różne czekoladki, więc no spoko. Więc ja ogólnie z tego prezentu jestem mega zadowolona. I ogólnie no, moim zdaniem chyba najlepsza jest ta bluza. Ta bluzo-kurtka, tak to nazwę. Ona mi się naprawdę mega podoba. Ona jest mega, z takiego mega fajnego materiału. Ten pasek ogólnie też jest mega spoko. I ten brokat. No zobaczymy, jak on się będzie sprawdzał. Ja jestem ogólnie mega tego ciekawa. Moi drodzy, okazało się, że to jeszcze nie wszystko, ponieważ jeszcze teraz było. Dostałam. W ogóle, patrzcie, jak to śmiesznie tak pada tu te światełko. Dostałam torbę na oficerki. W końcu. Miałam sobie ją kupić, ale ciągle była niedostępna i w ogóle i w końcu sobie kupiłam.
W sensie dostałam, no. Więc spoko, bo będą miały ochronę i no. Także spoko i się bardzo cieszę, bo nie będę musiała jej osobno nosić, tylko będę mieć jakby razem. Przepraszam. Ale zmęczona jestem, nie wiem po czym. Dzisiaj prawie nic nie robiłam. Ona jest taka rozpinana, więc ogólnie bardzo fajnie. Jestem zadowolona. Napiszcie w komentarzu koniecznie, co wy dostaliście. Ja uważam, że prezent w tym roku był git. Więc fajnie, że dostałam to na oficery i w końcu będę mieć ochraniacz na nie. Więc tak prezentują się tegoroczne prezenty. Torba na oficery z Horze. Ta kurtka softshellowa, no dobra, powiem softshell z JD Attack, ten spray z brokatem do ogona i grzywy to przetestujemy, zobaczymy. No i pasek do bryczesów. Dajcie koniecznie znać, jakie wy prezenty w tym roku dostaliście i który z tych wszystkich prezentów, które ja dostałam w tym roku, wam się najbardziej podoba. No i co? I ja będę kończyła dzisiejszego vlogmasa. <clears throat> Dajcie koniecznie znać, czy wam się podobało. Nie wiem, czy będzie długi, ale mi się wydaje, że tak. No zobaczymy. Także ja kończę dzisiejszego vlogmasa. I jutro nie będzie prawdopodobnie vloga ani nic, ale w piątek się pojawi vlog z wczoraj. Wiem, że późno, no ale dzisiaj chciałam wstawić tego vlogmasa, więc no. Także widzimy się w kolejnym już vlogu. Cześć!